Słońce zachodu wisiało nisko nad bezkresną przerią, przygniatając suchym upałem wypaloną trawę. Mara Collins jechała od świtu. Jej sakwy zawierały tylko suszone mięso, manierką z wodą i niewielki księgi rachunkowej, w której skrupulatnie odnotowywała każdą sztukę bydła. To był jej świat teraz. Samotny, nieprzewidywalny, bezlitosny. Jej wałach, rudy, z postrzępioną grzywą, niósł ją pewnie wzdłuż grzbietu wzgórza, aż grunt się załamał. Jedna chwila, równy rytm kopyt. Następna, kopyto zapadło się w norę gofera. Świat zakołysał się gwałtownie. Mara poleciała w bok. Strzemię złapało jej but, wykręciło kostkę i z całą siłą rzuciło ją w kurz. Uderzenie wypędziło powietrze z jej płuc. Przez długą chwilę leżała nieruchomo, z grudkami ziemi przyklejonymi do spoconych skroni. Kostka pulsowała ostrym, krystalicznie czystym bólem, tym rodzajem bólu, który krzyczał, coś jest nie tak. Usiadła powoli, zaciskając zęby, aby stłumić syk. Przycisnęła dłoń do ziemi, czekając, aż zawroty głowy ustąpią. Spróbowała wstać. Ciężar ciała posłał ogień wzdłuż nogi. Cholera jasna, wyszeptała, chwytając się lejc wlokących się obok i opierając o ramię wałacha. Spokojnie, chłopcze, spokojnie. Koń drgnął pod dźwiękiem jej głosu. Strach szturchnął ją ostro. Znajdowała się zbyt daleko od swojego rancho, żeby zdążyć przed zmrokiem, a najbliższy sąsiad mieszkał pięć kilometrów w przeciwnym kierunku. Zawsze wierzyła, że da sobie radę sama. Radziła sobie sama od śmierci ojca rok temu. Ale prawda była taka, że jej niezależność była cienka jak bibułka. Gdy stanęła naprzeciwko prawdziwej kontuzji, pomyślała o swoim bydle czekającym na północnym pastwisku, o nieopłaconej dzierżawie, która wciąż ciążyła jej jak kamień na sercu. Jeśli nie wróci na czas, żeby sprawdzić wodę i ogrodzenie, straty będą się mnożyć. Zacisnęła szczękę, powiedziała sobie, że przeszła przez gorsze rzeczy i spróbowała ponownie. Ból sprawił, że chwyciła grzywę konia z taką siłą, że zbielały jej knykcie. Nie mogła zrobić więcej niż dwa kroki. W oddali zakłębił się kurz. Najpierw myślała, że to kolejny jeździec mijający drogę do miasta, ale sylwetka skierowała się w jej stronę. Mężczyzna na gniadej klaczy. Serce podskoczyło jej do gardła. Tutaj, z dala od cywilizacji, nieznajomy mógł oznaczać pomoc albo kłopoty. Podjechał powoli, kapelusz rzucał cień na jego twarz, płaszcz znoszony na łokciach. Nie nosił żadnych oznak bogactwa, tylko proste wyposażenie pracującego człowieka. Zatrzymał się kilka metrów dalej i przez chwilę siedział w siodle, patrząc na nią w dół, jakby oceniał sytuację. Kontuzja? Jego głos był niski, ostrożny.
Mara przełknęła kurz z gardła. Skręcona kostka, nie mogę chodzić. Wyprostowała ramiona, nie chcąc brzmieć słabo. Mężczyzna zsiadł z konia. Z bliska jego twarz pokazywała linie, które nie pasowały do wieku. Oczy ciemne od bezsennych nocy. Poruszał się jak ktoś przyzwyczajony do dźwigania własnego ciężaru bez skargi. Wziął jej lejce, przywiązał je do własnego siodła, a potem przykucnął. Nazywam się Eli. Mara zawahała się, potem podała swoje imię. Mara Collins, skinął raz głową. Pozwól, że cię podniosę, moja chata niedaleko, nie mogę cię tu zostawić. Coś w sposobie, w jaki mówił, stanowczo, ale nie nakazująco, przecięło jej wahanie. Jednak pierś zacisnęła się, gdy zastanawiała się, czy mu zaufać. Słyszała historię o kobietach uwięzionych i wykorzystanych, a jednak czuła, jak kostka puchnie coraz bardziej, a jeśli noc zapadnie, zanim dotrze do schronienia, kojoty i zimno przetestują jej determinację gorzej niż ten nieznajomy. Skinęła krótko głową. W porządku. Eli wsunął jedno ramię pod jej kolana, drugie za plecy. Uniósł ją, jakby ważyła mniej niż wiedziała, że waży. Jej ciało napięło się. Zauważyła słaby zapach skóry i dymu na jego koszuli. Sztywność w sposobie, w jaki ją trzymał, jakby nie nosił nikogo od bardzo dawna. Posadził ją w poprzek siodła z wprawą, potem poprowadził konia krokiem. Mara chwyciła łęk siodła, aby się ustabilizować. Każde szarpnięcie sprawiało, że kostka pulsowała bólem. Jej oczy skanowały teren, rozproszone topolowe drzewa, dalekie połyskiwanie dachów miasta, puste drogi ciągnące się ku horyzontowi. Uświadomiła sobie, jak bardzo jest bezbronną. Strach zacisnął się wokół jej klatki piersiowej, ale potem spojrzała w dół na Eliego idącego obok konia. Patrzył prosto przed siebie, ramiona wyprostowane, nie mówiąc nic. Jakby jego jedyną troską było bezpieczne doprowadzenie jej do schronienia. Jego chata pojawiła się na skraju miasta. Prosta jednoizbowa budowla, deski powyblakłe na szaro, rura od pieca nietknięta. To nie było miejsce komfortu, ale było solidne. Oznaczało ściany i dach. Mara poczuła jednocześnie ulgę i niepokój. Wkraczała w życie nieznajomego mężczyzny, o którym nic nie wiedziała, ufając, że jego milczenie oznacza przyzwoitość, a nie niebezpieczeństwo. Chata pachniała słabo drewnem i żelazem. Wewnątrz podłoga była zamieciona na czysto, choć deski były nierówne, a pojedyncze łóżko stało pod wąskim oknem. Piec stał w rogu z wygniecionym czajnikiem na wierzchu, a stół z jednym krzesłem dźwigał ciężar złożonej gazety i blaszanego kubka. Było tam skromnie, ale nie brudnie. Mara zauważyła ten szczegół uważnie. Gdyby mężczyzna żył w brudzie, zwątpiłaby w jego intencje.
Zamiast tego zobaczyła miejsce ogołocone, ale zadbane, jakby zdecydował się zatrzymać tylko to, czego potrzebował. Eli poprowadził ją do łóżka. Usiądź, powiedział po prostu i czekał, aż opadła na materac. Ból w kostce rozgorzał, gdy tylko przeniosła ciężar. Zacisnęła wargi, odmawiając wydania dźwięku dyskomfortu. Prawda była taka, że kostka czuła się, jakby puchła z każdą minutą. Ukląkł przed nią bez wahania i sięgnął po jej but. Pierwszy instynkt Mary to cofnąć się. Odruch kobiety nauczonej, aby nie obdarowywać zaufaniem zbyt szybko. Wpatrywała się w niego, mierząc jego intencje. Jego wyraz twarzy pozostawał spokojny, oczy skupione na zadaniu, a nie na niej. Ta stabilność uspokoiła coś w jej klatce piersiowej, choć szczęka pozostała napięta. Musi zejść, zanim bardziej spuchnie, powiedział Eli. Czekał, nie ruszając się, aż skinęła krótko głową. Wtedy ostrożnie poluzował sznurowadła i zsunął but. Uwolnienie ciśnienia przyszło z ostrym pulsowaniem, które sprawiło, że jej palce wbiły się w koc. Nie skomentował jej reakcji, nie traktował jej, jakby była słaba. Zamiast tego nalał wody z dzbana do płytkiej miski i włożył jej stopę do środka. Chłód najpierw szczypał, potem przeszedł w ulgę. Zostań tutaj, powiedział wstając. Przyniosę bandaż. Jego ton nie pozostawiał miejsca na dyskusję, ale też nie był to rozkaz. To była prosta troska. Mara obserwowała, jak porusza się po chacie z cichą wydajnością. Znalazł czysty pas materiału. Nalał więcej wody, przyniósł małą drewnianą skrzynkę, która prawdopodobnie zawierała jego ograniczone zapasy medyczne. Gdy wrócił i klęknął ponownie, aby owinąć jej kostkę, Mara w końcu przemówiła. Dlaczego mi pomagasz? Eli nie podniósł wzroku. Jego palce pracowały metodycznie, bo nikt inny tego nie zrobi. To nie jest odpowiedź. To jedyna, jaką mam, zamilkła. Był różnica między mężczyzną, który ratował kobietę, żeby wyglądać bohatersko, a mężczyzną, który pomagał, ponieważ to było właściwe. Eli wydawał się być tym drugim. Gdy skończył bandażować, usiadł z powrotem na piętach. Będziesz musiała zostać przez noc. Rano zobaczę, czy możesz jeździć. Serce Mary przyspieszyło. Gdzie będziesz spał? Na podłodze. To twoje łóżko. I ty masz złamaną kostkę, powiedział po prostu. Nie będziemy się o to spierać. Coś w jego tonie uciął każdy argument. Mara skinęła powoli głową. Nadal niepewna, ale zbyt zmęczona i zbyt obolała, By protestować dalej. Tej nocy Eli rozłożył koc na podłodze, używając swojego siodła jako poduszki. Mara leżała w łóżku, wpatrując się w sufit, nasłuchując dźwięku jego oddechu. Nie spała przez godziny, ale kiedy wreszcie zasnęła, po raz pierwszy od miesięcy nie śniło jej się o długach, stratach i samotności. Śniło jej się o stabilnym głosie mówiącym, bo nikt inny tego nie zrobi. I po raz pierwszy od dłuższego czasu poczuła, że może nie jest całkowicie sama. Poranek przyszedł z chłodem i światłem sączącym się przez wąskie okno chaty. Mara obudziła się powoli, jej ciało sztywne, a kostka wciąż pulsująca, choć słabiej niż poprzedniej nocy. Przez chwilę zapomniała, gdzie jest, aż zobaczyła sylwetkę Eliego przy piecu, odwróconego plecami, wlewającego wodę do czajnika. „Jak się czujesz?” zapytał, nie odwracając się. „Lepiej”, odpowiedziała, jej głos chropowaty od snu. „Dziękuję”, skinął głową, nadal skupiony na przygotowywaniu kawy. Cisza między nimi nie była niezręczna. Była po prostu cichą, praktyczną przestrzenią dwojga ludzi, którzy nie marnowali słów. Gdy podał jej blaszany kubek z gorącą kawą, ich palce zetknęły się na krótką chwilę. Mara zauważyła zrogowacenia na jego dłoniach, blizny od ciężkiej pracy i zastanawiała się, jaką historię niosą te ręce. „Nie możesz dziś jeździć”, powiedział Eli, siadając na jedynym krześle. „Kostka potrzebuje jeszcze kilku dni. Mam bydło do sprawdzenia, ogrodzenia do naprawy. Nie mogę po prostu…” „Zrobię to”, przerwał jej. „Powiedz mi, co trzeba zrobić, a ja się tym zajmę.” Mara wpatrywała się w niego, szukając ukrytego motywu, jakiegoś znaku, że chciał czegoś w zamian. Ale jego twarz pozostawała otwarta, szczera. „Dlaczego?” „Bo potrzebujesz pomocy”, odpowiedział po prostu. „I mogę pomóc.” To było zbyt proste, zbyt bezpośrednie. Przez całe życie nauczono ją, że pomoc zawsze wiąże się z ceną, oczekiwaniem, ukrytym haczykiem. Ale w głosie Eliego nie było nic takiego. „W porządku”, powiedziała w końcu, „ale tylko pod warunkiem, że wrócisz wieczorem i powiesz mi, co znalazłeś.” Uśmiechnął się. Ledwie widoczne uniesienie kącika ust. Umowa stoi. Dni zmieniły się w tygodnie. Eli jeździł do rancza Mary każdego ranka, sprawdzając bydło, naprawiając ogrodzenia, załatwiając tysiąc małych spraw, które inaczej by się rozpadły. Mara pozostała w chacie. Jej kostka goiła się powoli, a frustracja zmieniła się w coś dziwnie przypominającego spokój. Wieczorami Eli wracał, jego koszula lepka od potu, ręce brudne od pracy. Siadali przy stole, a on relacjonował dzień, która sekcja ogrodzenia wymagała naprawy, które zwierzęta wyglądały słabo, jak stało pole wodne.
Mara słuchała, robiąc notatki w swojej księdze rachunkowej, czasami kwestionując jego decyzję, czasami zgadzając się bez słowa. Powoli zaczęła rozumieć, że Eli nie pracował dla niej. Pracował z nią, nawet gdy była przytwierdzona do łóżka w jego chacie. Pewnej nocy, gdy słońce zamalowało niebo na pomarańczowo i purpurę, Mara w końcu się odezwała. Musisz mieć własne życie, własne sprawy. Dlaczego to robisz? Eli spojrzał na nią przez blat stołu, jego oczy ciemne i spokojne. Może dlatego, że jestem zmęczony byciem sam. Słowa zawisły między nimi, ciężkie i prawdziwe. Tak? Mara odchyliła się na krześle, jej serce przyspieszyło. I co teraz? Teraz, powiedział Eli powoli, zostanę tak długo, jak będziesz mnie chciała. To nie była obietnica na zawsze, to była propozycja dnia po dniu, wyboru odnawianego każdego poranka. Czymś w tym było więcej honoru niż w jakiejkolwiek przysiędze. Mara poczuła coś pękającego w jej klatce piersiowej, ścianę, którą zbudowała, odkąd umarł jej ojciec, ścianę trzymającą wszystkich na dystans. Dobrze, wyszeptała, zostań. Do końca lata Mara była już z powrotem w siodle. Jej kostka wygoiła się na tyle, żeby mogła jeździć, chociaż w zimne poranki pozostała lekka sztywność. Eli nie opuścił swojej chaty, nie do końca, ale nie opuścił również rancza Mary. Pracowali razem każdego dnia, wzór wyłaniający się naturalnie. On prowadził bydło, podczas gdy ona sprawdzała ogrodzenia. Ona zarządzała księgami, on naprawiał bramy. Przestali być dwoma osobami pracującymi oddzielnie, stali się zespołem. Ludzie w mieście zaczęli zauważać. Pan Hobbs w stajni szturchnął Eliego pewnego popołudnia, uśmiechając się szorstko. Słyszałem, że ty i panna Collins jesteście partnerami teraz. Eli tylko skinął głową. Coś w tym rodzaju. Lepiej się upewnij, że to oficjalne, albo ludzie zaczną mówić. Eli spojrzał na niego spokojnie. Niech mówią. Ale słowa Hobbsa zostały z nim. Tej nocy, gdy siedzieli przy stole w chacie, bo tak, Mara teraz spędzała wieczory tam, zamiast jeździć z powrotem do samotnego rancza, Eli w końcu przemówił. Hobbs powiedział coś dzisiaj. Mara podniosła wzrok z nad swojej księgi. Co takiego? Że ludzie mówią o nas. Przez chwilę milczała. Jej palce zacisnęły się na pióro. Co o nas mówią? Że powinniśmy się pobrać albo przestać pracować razem. Serce Mary zastygło w klatce piersiowej. Małżeństwo. Słowo zawisło między nimi jak kamień zrzucony do studni, czekając na plusk. I co ty o tym myślisz? Zapytała cicho. Eli odchylił się na krześle, jego twarz nieczytelna w blasku świec. Myślę, że jeśli mam zostać, to nie jako pomocnik, nie jako dłużnik, jako równy partner, a małżeństwo to uczyni oficjalnym, dokończyła za niego.
Tak, powiedział po prostu. Jeśli tego chcesz. Mara myślała o miesiącach od wypadku, o noc po nocy dzielenia tej małej chaty, o granicy, której nigdy nie przekroczyli, choć spali kilka metrów od siebie. Myślała o zaufaniu, które zbudowali nie słowami, ale czynami. Tak, powiedziała w końcu. Jej głos mocny. Tego chcę. Dwa tygodnie później stanęli przed sędzią objazdowym w mieście. Eli nosił czystą koszulę łataną dwa razy na rękawie. Mara nosiła prostą suknię swojej matki, wyprasowaną schludnie. Pani Donnelly i pan Hobbs służyli jako świadkowie. Sędzia czytał przysięgi bez fanfar, jego głos stały jak skrzypienie jego pióra w księdze zapisów. Zapytał, czy rozumieją obietnicę. Oboje odpowiedzieli tak, bez wahania. Ceremonia była prosta, ale ciężar jej był prawdziwy. Dla Mary oznaczało to, że jej rancho nie było już dźwigane samotnie. Dla Eliego oznaczało to, że wybrał pozostanie, budowanie czegoś zamiast odchodzenia. Gdy sędzia ogłosił ich mężem i żoną, Eli sięgnął po jej dłoń. Nie dramatycznie, nie pokusowo, po prostu stanowczo i pewnie, tak jak robił wszystko, odkąd się poznali. Przeprowadzili swoje nieliczne rzeczy do starego domu na ranczu, który stał na pół opuszczony od śmierci jej ojca. Razem uczynili go mieszkalnym. Eli naprawił zawiasy w drzwiach i założył nowe zamki w zagrodzie. Mara wyszczorowała palenisko i ustawiła półki z zaopatrzeniem, które zarobili. Ramię w ramię budowali nie tylko dom, ale partnerstwo. Gdy nadeszła jesień, ich stado przezimowało silne. W noce, gdy burza grzmotała daleko, Eli nadal budził się nagle, jego oddech ostry. Ale teraz sięgał po dłoń Mary i znajdował swój grunt ponownie w jej obecności. A gdy zimne wiatry nacierały na ściany, Mara nakładała dodatkowy koc na jego ramiona, tak jak on kiedyś zrobił dla niej. Ich gesty pozostawały małe, ale każdy z nich niósł znaczenie więzi wybranej i utrzymywanej. Pewnej nocy siedzieli na stopniach ganku domu rancza, dwie filiżanki kawy stygnące u ich boków. Horyzont ciągnął się szeroko i pusto, ale pustka nie wydawała się już groźna. Po raz pierwszy Mara uświadomiła sobie, że nie było pytań wiszących w powietrzu, żadnych długów czekających, by ją pociągnąć na dno, żadnego strachu przed zostaniem w tyle. Eli ją wybrał, a ona wybrała jego. To nie była historia wielkich deklaracji ani nagłych cudów. To była cichsza prawda przetrwania przemienionego w rodzinę, dwojga ludzi, którzy pozostali, gdy odejście byłoby łatwiejsze. I w ciszy tej jesiennej nocy, ze stadem bezpiecznym na pastwisku i domem ciepłym za nimi, Mara wiedziała, że nie jest sama i nigdy nie będzie.